Witam Was na kanale Nietolerancja Pokarmowa Męskim Okiem. Dzisiaj podczas wspólnego kuchcenia pokażę Wam przepis na bezglutenowo-wegańskie gofry. Zapraszam do oglądania. Do miski wsypujemy mąkę jaglaną, mąkę ryżową, mąkę kokosową, mąkę kukurydzianą, mąkę ziemniaczaną, sól, sodę i mieszamy. Banany obieramy, kroimy i blendujemy na gładką masę. Do miski wkładamy zblendowane banany, dodajemy napój sojowy, syrop z agawy, sok z cytryny oraz olej i mieszamy. Następnie stopniowo dodajemy suche składniki i całość mieszamy do uzyskania jednolitej masy. Tak gotową masę odstawiamy na 20 minut. Gofrownicę smarujemy olejem. Po rozgrzaniu wlewamy masę do gofrownicy. Gofry będą gotowe w zależności od gofrownicy. W moim przypadku trwa to od 8 do 10 minut. I tak prezentują się nasze gofry, które są gotowe do jedzenia.